Mając taki widok, dlaczego śpiewała o błękicie karaibskim, a nie irlandzkim?
Nie było drugiego takiego kraju, który czekał na nas tak długo jak Irlandia. I jesteśmy. Swoją miłość do Irlandii objawimy dla Was m.in. wędrówką po jednym z najpiękniejszych szlaków wędrownych, autorskim pastiszem samego Jamesa Joyce'a w Dublinie, przecudnej urody dniem wokół Killarney, a także w miejscu, które Irlandczycy nazwali Włochami, bo przypomina Włochy. No dobra, myśmy nazwali. Sprawdzimy, ile kalorii ma ten posiłek. Muzyka. I zaczynamy. Partnerem tego odcinka, podobnie jak rok temu ze Szkocji, jest CAMBLY, aplikacja do nauki języka angielskiego z tutorami z całego świata, również z Irlandii. Odcinek rozpoczynamy niechronologicznie, nie pierwszy raz. Oto autobus 181 z Dublina w góry Wicklow, które dość szybko wyłaniają się za prawą szybą. Szykuje się piękna pogoda na wędrówkę i przygodę, i przyrodę.
Thank you and see you tomorrow.
Yep, tomorrow evening, 4:30 here.
Yeah.
Okay.
Nasz hotel znajduje się w strategicznym miejscu.
O proszę. Okno z widokiem na historię za tymi drzewami. Cóż za niezwykły klimat właśnie w tym momencie, pod koniec dnia. Świeżo skoszona trawa, ptaki śpiewają jak szalone i zapach historii, bardzo, bardzo starej historii, starszej, potężniejszej niż historia Polski. Taka jest prawda.
Glandalough. Jest to miejsce, w którym w VI wieku naszej ery święty Kevin założył taką osadę klasztorną, można powiedzieć. Do niej prowadzi brama, która jest bramą najstarszą, która prowadzi do opactwa w Irlandii. Zachowało się tutaj całkiem sporo budynków, budowli, niektóre z nich w całkiem dobrym stanie, inne w nieco gorszym, jak na przykład ta, chociaż i tak jest imponująca. To największa budowla tutaj, na terenie tego kompleksu, katedra.
Dzień był bardzo, bardzo długi. Udajemy się sprawdzić jeszcze, czy irlandzki czerwiec nad Jeziorem Dolnym obfituje w meszki i komary. Nie obfitował.
Jak już płacić w drogim kraju za drogi hotel, to niech przynajmniej dnia będzie bardzo dużo, prawda? Godzina 8, śniadanie, zwane tutaj irlandzkim, choć od brytyjskiego różni się niuansami, dwoma rodzajami puddingu, chociaż przypomina nasz krupniok i kaszankę, i brakiem fasolki. Godzina 9, na zegarze Master and Son wybija start naszej wędrówki po jednym z najpopularniejszych i piękniejszych szlaków Irlandii.
Pogoda genialna, typowo nieirlandzka, niebo żyleta.
My wybieramy odwrotny kierunek, licząc, że piękne poranne światło zaczaruje iglasty las nad brzegiem. I w istocie tak było.
Można maksymalnie dojechać dotąd. Car park. Opłaty dla większych samochodów już znaczne.
Gdybyśmy rozdzielili to fonetycznie, to mielibyśmy Glandalough. Glen oznacza dolinę, da dwóch, a lough jezioro. I obok właśnie, czy też brzegiem tego większego i wyżej położonego właśnie teraz szliśmy przepiękną, malowniczą trasą. Natomiast udamy się dalej trasą Miners Way w kierunku dawnej osady górniczej.
Osada górników sprawia przygnębiające wrażenie, przebrzmiałej, zapomnianej.
Ślady po wkładaniu materiałów wybuchowych.
Wdrapujemy się po dnie moreny dennej na przełęcz, przypominającą jakieś norweskie czy islandzkie pustkowie. Jak to na przełęczy, mocniej wieje.
Jest to kopalnia Van Diemena, holenderski geograf też na służbie brytyjskiej i ziemią Van Diemena nazywano wcześniej Tasmanię. Jaki ma to związek z Irlandią i z tym miejscem? Z Islandią raczej nie. Otóż, gdy pojawił się wielki głód i ta ogromna fala emigracji irlandzkiej, no to nie tylko ona biegła w kierunku Ameryki Północnej, ale też Australii, Nowej Zelandii i Tasmanii bardzo, bardzo, zwanej właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, inaczej na początku.
I z czasem powstała pewna subkultura związana z pieśniami, tęsknotą, marzeniami o ojczyźnie irlandzkiej. Najczęściej byli to wyrzutkowie czy powiedzmy sobie wprost kryminaliści. Taki osobliwy pomost między Tasmanią i Australią a Irlandią poczynił Van Diemen. Kulminacją wędrówki jest osobliwy fragment szlaku biegnący widokowym trawersem. Widać z niego co krok rynnę lodowcową, czasami bardzo stromą i dwa jeziora na dnie. Z pewnością szlak The Sping, bo tak mówi się o nim od strony osady, budzi mnóstwo zachwytów i pozytywnych emocji. Tu też na chwilę wpina się w nasz szlak droga zwana Wicklow Way, którą można m.in. przez Glandalough przejść całe pasmo aż do Dublina w kilka dni. Tu w notatniku, nie tomiku poezji irlandzkiej, mam napisane: powiedzieć coś o geografii Irlandii.
Irlandia jest fascynującą geograficznie wyspą, dlatego że przy stosunkowo niewielkich deniwelacjach i górach rzadko przekraczających 1000 metrów, właściwie tylko w trzech przypadkach mamy takie szczyty, możemy mówić o 800-metrowych, 700-metrowych, nawet 600-metrowych szczytach, które pokrywały lodowce. Tutaj też nie jest zbyt wysoko, ale jak najbardziej przy takiej wilgotności powietrza, która dostarczała w czasie tej chłodnej epoki lodowcowej bardzo dużo tutaj nie deszczu, a śniegu, tworzył się firn i firn nawet na takiej wysokości skromnej 600 metrów potrafił tworzyć jęzory lodowcowe i dzisiaj mamy takie doliny i takie jeziora,
które notabene udawały fiordy w serialu Wikingowie.
Kolejnymi filmami z dwóch różnych bajek, z dwóch różnych światów, które były kręcone obydwa w przełęczach gór Wicklow, była komedia romantyczna PS Kocham Cię, no i niektóre sceny do słynnego Bravehearta. <laughs> Widać w tle ktoś się kąpie w jeziorze, widać 20 stopni dla Irlandczyków, to już jest wystarczające, żeby wskoczyć do wody.
Deszczowa, chłodna Irlandia. Było kwieciście, parno, duszno, wręcz sielankowo, czyli Irish Sunny Summer, czyli coś jak Yeti.
A teraz moduł sponsorowany, który nie omieszkamy przedstawić Wam również z kilkoma ciekawostkami na temat nazw geograficznych, gdyż mapa jest ze mną. Podobnie zresztą jak w odcinku o Szkocji, gdy tam mówiliśmy o takich elementach toponimii jak Ben, czyli szczyt, czy Loch, czyli jezioro, czy Glen, czyli dolina. W przypadku języka irlandzkiego, gaelickiego, Glen jest podobnie, ale Ben już jest bardziej beanem. Bean. Co ciekawe, patrząc na geografię Irlandii, zdecydowanie więcej szczytów po stronie zachodniej, właśnie tej takiej bardziej gaelickiej, ma ten swój bean w nazwie. Jeśli chodzi o stronę wschodnią tutaj, no to bardziej klasyczne, na przykład hill czy mountain.
I tych binów tutaj jest akurat bardzo malutko, na palcach jednej ręki lub dwóch można je policzyć. Co dla mnie bardzo intrygujące, Irlandia ma swoją własną skalę, własną listę szczytów, które można uznać za szczyty górskie. Wystarczy, że przekraczają one 500 metrów. Lista nazywa się listą Ardens i ten jeden z najniższych szczytów, które załapuje się na tę listę, ma 501 metrów, to jest Great Sugar Loaf, który mijamy właściwie tutaj z Dublina, jadąc w stronę góry Wicklow, czyli tłumaczenie Wielka Głowa Cukru. Co ciekawe, jest ona naprawdę znacznie wyższa niż ta dużo słynniejsza Wielka Głowa Cukru w Rio de Janeiro. Jeśli chodzi o nasz angielski, no to zwłaszcza popandemicznie stracił on oczywiście na sile, jeśli chodzi o komunikatywność, bo mniej było okazji do jego ćwiczenia, ale jesteśmy z CAMBLY już od ponad roku. Jest to świetna aplikacja, w której warto się zarejestrować, aby szlifować swój angielski, rozmawiać z tutorami, z lektorami z całego świata. I czym się wyróżnia aplikacja? Właśnie tym, że mocno stawia na zróżnicowanie swoich lektorów. Możecie sami wybrać, czy chcecie akcent brytyjski, amerykański, australijski, czy może właśnie irlandzki. Ostatnio mówiliśmy ze Szkotem w odcinku, a także jakie zainteresowania ma mieć wasz tutor, bo być może będziecie chcieli wyszlifować swój język w jakimś kierunku konkretnym. My oczywiście najczęściej szukaliśmy travel, hiking, coś takiego, something like this. Ale warto tutaj dodać, że od tego roku CAMBLY ma również, słuchajcie, zajęcia grupowe, które są bardzo kameralne, bo można zaledwie w 3 osoby uczestniczyć w takich rozmowach raz w tygodniu i zmieścić się z abonamentem nawet poniżej 100 zł miesięcznie. I warto jeszcze dodać, bo może są tutaj rodzice, że mamy CAMBLY Kids dla dzieciaków poniżej 15 roku życia, specjalny program, a także dla firm, właśnie CAMBLY dla firm.
An obair i rith an tsamhraidh freisin ach an saghas saol atá agam, táim fíor buíoch as, like, just a lán rudaí ar an bpláta, gan dabht ar bith.
Według ankiety i deklaracji językiem irlandzkim, tym gaelickim, który spotkacie właściwie wszędzie w przestrzeni publicznej, na równi z angielskim, porozumieć umie się aż 40%. W rzeczywistości jednak zaledwie kilka procent i to tylko na zachodzie. My jednak zostaniemy przy 40. Oferujemy Wam kod zniżkowy na aż 40% na 3-miesięczny kurs w CAMBLY. Z kodem każdy otrzymuje 15 darmowych minut na spróbowanie tej aplikacji, a pierwsze 100 osób zdecydowanych zgarnie ten duży rabat.
Dość znaczący plus tego, że musieliśmy wydać te grube pieniądze na nocleg w hotelu. Zobaczcie. Wyszliśmy rano, było pusto. W środku dnia jest naprawdę nabite, a to dopiero piątek, a nie sobota.
A teraz przenosimy się do stolicy, której nazwa z irlandzkiego oznacza ciemny basen, ciemną lagunę. Dzień dobry, Dublin.
Nie jest żadną tajemnicą, że noclegi w Irlandii są bardzo drogie. W naszym przypadku jest to najdroższy wypad, jeśli chodzi o noclegi. Drożej i od Szkocji, i od Szwajcarii, ale klimat tego hoteliku taki georgiański. Ale szukajmy pozytywów. Dziadek nam dał cukierki w Werther's Original. Jest czysto, schludnie, jest ładny widok, nawet gdzieś tam góry Wicklow się w tle nad kominami pojawiają.
Dobrze mieć sponsora odcinka w takim miejscu jak Irlandia. Dzięki naszym partnerom, naturalnie wplecionym do naszych scenariuszy i wcześniejszych pomysłów, takie epizody w ogóle mogą dla Was powstawać. Bohater naszej opowieści obudził się w hotelu w północnej części centrum Dublina około 8. Oporządził się, wyszedł z nadzieją na przyjemny dzień, niestety szybko zaczął narzekać na skąpstwo słońca i zuchwałość chmur. Zjadł śniadanie w kwocie 7,5 euro w restauracji sieciowej, która znajdowała się bardzo blisko i po drodze. Pan Martin Newman, ubrany w cienki sweterek w kolorze swoich oczu, ruszył na dalsze zwiedzanie miasta punktualnie o godzinie 9:30, zahaczając o budynek Poczty Głównej, częściowo muzeum. O 9:45 przestąpił bramę Trinity College, gdzie znajdował się słynny historyczny artefakt Irlandii, Święta Księga, Book of Kells, ale wielu zwiedzających pojawia się tutaj po prostu dla zjawiskowych wnętrz, na przykład biblioteki czy tak zwanej długiej hali. Martin przypomniał sobie, że gdzieś już taką halę widział. No, po chwili go olśniło, były to Gwiezdne Wojny. Niestety kwota wstępu okazała się wygórowana, uwzględniając, że 80% księgozbioru trafiło do renowacji. Pomiędzy godziną 11 a 12 wędrowiec dotarł do katedry świętego Patryka, otoczonej kwiatami, gdzie wręczono mu ulotkę w języku polskim i nie odnalazł grobu Jonathana Swifta. Nie zakupił też ryby ani jednej od Molly Malone, gdyż ona nie istnieje. Nie miał też nic do załatwienia w georgiańskim ratuszu. Ponieważ była to sobota, w mieście, które nigdy nie zasypia i zaczęło się mocno kotłować od turystów i przechodniów, pomyślał, że zaczerpnie trochę ciszy, posłucha śpiewu ptaków w dwóch parkach. St. Stephen's Green, pokazanym na minionych ujęciach, i Iveagh Gardens. W tym drugim zachwycił się ogrodem różanym pełni kwitnienia. Tuż po południu Newman wkroczył do Muzeum Archeologicznego, które gromadzi naprawdę sporo zabytków i pamiątek związanych z historią, uwaga, 4000 lat Irlandii. Bohater nasz nigdy nie widział tyle złota w gablotach. Warto dodać, że właściwie wszystkie ważniejsze muzea Dublina, podobnie jak w Londynie, są za darmo, co podobało się panu Martinowi. Przez chwilę pokontemplował na ławeczce kontemplacji przy Christ Church Cathedral, a o godzinie 14:30 zgłodniał. W związku z tym zdecydował o spożyciu posiłku w miejscu, z którego Dublin jest dumny, czyli Brazen Head, bodaj najstarszym pubie w Irlandii. Posiłek dostarczył mu około 430 kalorii. A stąd już dość szybko można dostać się autobusem publicznym, piętrowym za 1,5 euro do miejsca, które Dublin również ma naj, ale na dodatek naj w całej Europie.
Stado półdzikich Danieli, symbol parku Phoenix.
Pisząc albo wspominając o Parku Śląskim w Chorzowie, dawne WPKiW, bardzo często wspominamy też o tym parku, Parku Phoenix, bo o ile ten chorzowski jest największym parkiem miejskim, jeśli chodzi o Europę kontynentalną, to ten bez wątpienia jest największy, jeśli chodzi o Europę w ogóle. Jest naprawdę rozległy, ogromny. My na przykład, żeby przejść z północnej części na południową, potrzebowaliśmy aż 40 minut.
A nawet 45-50 bym tak powiedział.
Dobra, okej. <laughs>
Okej, koniec Martina Newmana. Czas na Martino Nuovo.
Choć Irlandia zrodziła wielu znakomitych pisarzy i poetów, jak chociażby Oscar Wilde, Samuel Beckett, George Bernard Shaw, to jednak, mimo że nie otrzymał literackiej Nagrody Nobla, najpopularniejszym zdaje się być James Joyce, twórca kontrowersyjnego jak na ówczesne czasy Ulyssesa i tym Ulyssesem spopularyzował to miasto. Akcja powieści to jeden dzień z życia głównego bohatera, Blooma, dokładnie 16 czerwca, więc co roku właśnie o tej porze, w której odwiedzaliśmy Dublin, organizowany jest Bloomsday, czyli wycieczki po Dublinie śladem Ulyssesa. A to była nasza wariacja na ten temat. Udało się nam odwiedzić jeszcze polski kościół, a właściwie jego sąsiedztwo, gdyż tuż obok znajduje się jeden z najlepiej zachowanych fragmentów murów średniowiecznego miasta, a oraz brama miejska Dublina, tego pamiętającego jeszcze czasy Normanów i Wikingów. Spokojnie, tego dnia udało nam się też dorzucić więcej normalnych kalorii w ulubionym pubie Oscara Wilda. Ale pora znowu wyskoczyć poza Dublin. Mogliśmy wybrać różne miejsca w tym rejonie, ale wybraliśmy Włochy.
Ale pachną zioła. Look at that. Straordinario. Ulysses rozpoczyna się w wieży Martello. Tych wież jest tutaj na wybrzeżu wschodnim Dublina sporo. To jedna z nich, znajdująca się na wyspie Dalkey, wyspie, która uchodziła za schronienie dla mieszkańców Dublina w czasie różnego rodzaju plag. Od Martello, bardzo blisko do Marcello. I tutaj wraca ten zapowiedziany przeze mnie wątek włoski.
Wszystko zaczęło się w czasie europejskich Grand Tourów, gdy średnie klasy wyższe wybierały się w 90% na urlop do Włoch. Wiele z tych osób z Dublina, często Anglicy, niekoniecznie Irlandczycy, skojarzyło okolice Dalkey z Zatoką Neapolitańską. Jeden ze szczytów gór Wicklow w tle ma idealny kształt wulkanu. Nazwano więc ten półwysep parkiem Sorrento. Nazwa została do dziś, podobnie jak ulic Sorrento, Vico, Nerano i wiele innych willi, Capri, Belvedere, San Elmo czy właśnie Martello Tower. Nam ten widok bardziej pasował do Taorminy niźli Sorrento, gdyż jest podobna wystawa południowo-wschodnia. Wróciliśmy ze stacji Killiney. Udało nam się też podejść pod dom piosenkarki Eni, właściwie obwarowany mocno zamek.
Rzut oka i ucha na plażę i Morze Irlandzkie, całkiem niedaleko stacji Killarney, z której za 5 euro wracamy do Dublina około 22, a jutro będzie rzut oka i ucha na drugą stronę kraju. Porannym autobusem z dublińskiego Burgh w cieple i bez klimatyzacji, tutaj jeszcze nieznanej, przebijamy się przez całą Zieloną Wyspę aż do Limerick. Tam z przystanku odbierają nas nasi długoletni widzowie i fani Ania z Mirkiem, zapraszając na domowy serniczek, oczywiście na Guinnessa w nieodległym pubie, który kiedyś był aresztem. Akurat trwał ważny mecz w lidze hurlingu między Limerick a Galway. I następnie na całodzienną objazdówkę po hrabstwie Kerry. Jak się potem okazało, był to jeden z najpiękniejszych dni tego roku. Wiemy to na pewno.
Ale piasku.
Ta najpyszniejsza w naszym życiu ryba, bodaj turbot, z kremem groszkowym zjedzona w nadmorskiej knajpce przy pełnej riple marków plaży Ink na półwyspie Dingley, to był dopiero początek.
Moi drodzy, aż 3 kurioza w ciągu 15 sekund. Zdążę, zdążę. Po pierwsze, wjechaliśmy samochodem na plażę. Po drugie, woda jest ciepła. I po trzecie, ludzie się kąpią.
Bramą do półwyspu Kerry, który widzimy tu w oddali, ustanowione zostało w miarę młode miasto Killarney, będące w sezonie dość popularną bazą turystyczną. Mimo pięknej pogody nie odczuliśmy tego. Dość szybko przemykamy więc w okolice Muckross House, wiktoriańskiej rezydencji ze zjawiskowym widokiem na góry McGillicuddy's Reeks. Ich nazwa wywodzi się od klanu, który jeszcze na początku XX wieku formalnie rządził tymi ziemiami. Henryk Arthur Herbert, poseł i sekretarz angielski do spraw Irlandii, ożenił się z poznaną w Rzymie Mary Balfour i wraz z czwórką dzieci zamieszkali w Muckross House, wybudowanym na szczęście dla nich jeszcze przed Wielkim Głodem. W 1981 roku gościł on królową Wiktorię z całą królewską świtą. Co ciekawe, nie siedzieli w miejscu, całkiem sporo zwiedzili w okolicy, co i my zamierzamy. Na pierwszy rzut oka ogrody wokół pałacu, czy też sporych rozmiarów dworu nie przypominają roślinności tutejszej. Raczej takiej z nad włoskich jezior, Como, Garda czy Madery może.
Że to są prawie drzewa. No, klimat sprzyja, nie to, co nasze 2-3 metry tylko.
A jednak to właśnie brytyjskie, irlandzkie czy skandynawskie tak pięknie prezentują się na tle soczystej zieleni. Kto ogląda nasz kanał dłużej, wie dobrze, że szczęście mamy do pogody mocne i w Szkocji, i w Anglii, i teraz tutaj.
A tutaj, moi drodzy, w okowach światła, typowego irlandzkiego światła, macie masyw najwyższej góry Irlandii z nazwą, być może jedną z najbardziej rozpoznawalnych irlandzkich nazw z różnych powodów, między innymi muzycznych, czyli szczyt Carrauntoohil. Jak to mówi Mirek, Ameryka. Widok.
Droga biegnąca na południe potem zawija się i w kierunku przełęczy biegnie z niesamowitymi widokami. Piękne złote światło oblewa sylwetki, wszystko, czemu przyglądamy się wokół.
Na niebie 10% chmur. Nasi gospodarze nas dzisiaj rozpieszczają tym oto widokiem również. Nazywa się ten punkt widokowy Ladies View i nazwa nieprzypadkowa, bo był to widok zdominowany przez okoliczne niewiasty, panie różnego statusu społecznego, które zbierały się tutaj, aby wyglądać orszak królowej Wiktorii, która właśnie odwiedzała okolice.
Ania z Mirkiem mają dla nas niespodziankę w postaci pikniku ze świeżo zmieloną włoską kawą przy szumiącym w tle potoku. Żadnych meszek, żadnych komarów, tylko słoneczny wieczór, bezchmurne niebo, sylwetki najwyższych szczytów Irlandii.
Malinki są wasze.
Tak, malinki są nasze i truskawki są nasze, sałata jest też nasza.
Na jaki kolor jest oznakowana? Dzień dobry pani. Chcielibyśmy serdecznie podziękować wam za fantastyczne widoki, których jesteście częścią. Naprawdę. Pek są wbite dwie 50-centówki. Już tak właściwie zrosły się. Dajcie znać, jeśli ktoś kojarzy. Dzisiejszy dzień jest poważnym kandydatem, o ile nie pewniakiem, do tytułu najpiękniejszego w tym roku. Włochy proszę nie słuchają przez chwilę, bo się obrażą.
To był piękny, bardzo długi dzień. To na przykład widok z okna pensjonatu, właściwie tuż przed północą. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby go powtórzyć.
Dzisiaj poranek przywitał nas nieco stalowym niebem, ale znamy prognozy i wiemy, że około 12 ma się wypogodzić, ma być piękne słońce, oby tak było, chociaż tutaj pogoda jest oczywiście nieprzewidywalna. Mamy w planach wynająć rowery, no i pozwiedzać troszkę okolice.
I'm so far away from home. In the This desert of regrets.
I wracamy w te same rejony, między innymi dla opactwa Muckross, które podobno wywarło ogromne wrażenie na królewskiej świcie prawie 150 lat temu. Wtedy wyglądało mniej więcej tak. Zważywszy, że słońce na chwilę zaszło, kolory nieco wypłowiały, złapaliśmy się na taki bardziej klasyczny obrazek i anturaż irlandzki, czyż nie? Docieramy do Dinis Village i miejsca, które ktoś romantycznie nazwał kiedyś spotkaniem wód. W istocie tak jest. Choć jeszcze lepiej usiąść tutaj, wpatrywać się w dal i spotkać ze sobą.
Even if you don't love me, even if you don't love me, I will break your fall. Even if you don't love me.
Tutaj można przypłynąć stateczkiem, łódką, za moimi plecami przystań, spod właśnie tego pałacyku. I w jedną stronę taka wycieczka kosztuje 10 euro, w dwie strony 18. Ale istnieje jeszcze jedna droga wodna. Startuje łódeczka z pod zamku Rose i dopływa do początku drogi Gap of Dunloe, czyli ta trasa jest troszeczkę dłuższa. Natomiast my zdecydowaliśmy się na rowery, a wypożyczenie roweru na cały dzień to 20 euro od osoby.
Finałem wycieczki jest wizyta pod typowo średniowiecznym zamczyskiem Ross. Więc kulminacją i pewnego rodzaju epilogiem będzie zaglądnięcie do potężnej katedry w Killarney. Przecież wypada podziękować za te 6 dni szokująco pięknej pogody, prawda?
No i proszę, jeszcze nam na sam koniec dnia udał się widok na irlandzką dżunglę, <laughs> mogę tak powiedzieć.
Zaglądamy jeszcze do miasteczka, między innymi mijamy sklep polski.
Właśnie.
Grześki 49 euro za sztukę, czyli
49 euro?
centów, eurocentów.
Centy.
Czyli 2 złote z hakiem.
No, to podobnie.
Lejsy dużo, o, paluszki beskidzkie, euro 29.
No, ceny są porównywalne.
Tarczyński gryzole 2 euro.
Ogórki kiszone babuni.
Kurczę, ceny są podobne do naszych.
Ptasie mleczko 3,99.
Co to się dzieje? No to jest dobre. Zobaczcie, ile klanów jest w Irlandii.
To jest.
Irish clans?
Last names, yeah.
Okej. Takie na przykład. Kanton. Prawie jak kantona.
Ostatni siódmy dzień podróży to m.in. przejazd autobusem do Cork, znowu bez klimatyzacji,
Odrobina cienia. Słuchajcie, szukamy cienia.
w którym to drugim mieście Irlandii spędzamy niestety jedynie kilka godzin przed wylotem do Włoch. To jednak wystarczyło, by pobieżnie poznać jego serce z katedrą.
To nie zdarza się zbyt często, bo zazwyczaj mówimy, a fantastyczna budowla niestety została zniszczona tam w wieku XV, XVI, XVII, XVIII. Ta nie została zniszczona nawet w XIX.
Lecz słuchajcie, w XX i to w latach 20. XX wieku.
Wtedy to armia brytyjska w czasie wojny o niepodległość Irlandii w ramach odwetu spaliła, zniszczyła ponad 350 budynków w centrum miasta. Gdyby nie to, byłoby Cork zapewne o wiele piękniejsze dzisiaj. Całkiem przyjemnie prezentuje się jednak kwartał francuski, czy też hugenocki, który dał schronienie przed prześladowaniami uchodźcom zza wody. Zdecydowanie jednym z najpiękniejszych i najciekawszych zakątków jest typowo stare, zadaszone miejskie targowisko, zwane paradoksalnie wciąż The English Market. Chyba bardziej szokująca od nazwy jest cena na przykład jajek w porównaniu z polskimi cenami i zarobkami tutaj.
I tutaj w Cork nad rzeką Lee kończymy ten odcinek i taką przygodę, właściwie pierwszą naszą przygodę z Irlandią.
Obiecujemy, zadeklarujemy, że idąc naprzeciw naszej pasji do Wysp Brytyjskich i Irlandii, bardzo chcielibyśmy wrócić w te rejony. Być może na zachód Irlandii, być może na południe. Dzięki i do zobaczenia.
Zapraszamy na kolejne odcinki.
No właśnie.
W następnym odcinku już mniej palm, mniej mórz, więcej lip i rzek. Wracamy do zielonej Polski i rozpoczynamy czwarty sezon Polski na przełaj. Do zobaczenia.